O! tysiąc siedemset followów! W dobrych rękach mogłabyś zostać gwiazdą.
Ona już jest w dobrych rękach.
Dzień dobry! E, słuchajcie, już jutro wybieram się w cudowną podróż. Za rok będziemy tak świecić. Tak myślisz?
Zośka, przynieś kawior i szampana. A teraz pakuj mnie. W naszej sypialni.
To może być wasz moment.
No, teraz się pogodzimy i znowu będzie bas w sieci.
You want to come to a real party tonight?
Wrzuciłaś to zdjęcie na Insta? Ale dla mnie to jest intymne.
Wolisz siedzieć w Skarżysku niż na Malcie? Show must go on!
Miłe. Ty też zostajesz.
Cieszmy się chwilą. Hmm?